No i co? Doczekaliśmy się. Doczekaliśmy się, ale nie tego, na co czekaliśmy tak naprawdę. No co, mamy zapowiedź Forzy Horizon sześć. Twórcy gry przygotowali taki teaser trailer, czyli tak jakby no zapowiedź trailera tak naprawdę na potrzeby yy, targów Tokyo Game Show. Była, yy, była przygotowana konferencja i taki stream od Xboxa, który, na którym za-, były zaprezentowane gry na potrzeby właśnie tego Tokyo Game Show. I między innymi pokazali w końcu Forza Horizon sześć. Także doko-, doczekaliśmy się, ale właśnie nie na to, co czekaliśmy. Za mało jest pokazane, tak naprawdę nic nie wiemy poza tym, że Forza Horizon sześć będzie w Japonii. No i teraz tak. Yy, <laughs> przygotowałem sobie dwie kartki, cztery strony rozpisane. Siedziałem w pracy i wertowałem tak naprawdę wszelkie, wszystkie informacje, które zawarte są na tym trailerze. I właśnie sobie teraz go opracujemy. Także tak, zaczynamy retrospekcję, kurczę, trailera. I po, po, po prostu będę sobie tutaj, e, się wspomagał tymi kartkami, bo tu mam normalnie kogiel mogiel, bo tutaj coś wypatrzyłem, tu się cofnąłem, tutaj znowu coś wypatrzyłem, więc tak, e, tak się tutaj będę wspomagał, ale tak czy siak, jeżeli czegoś nie dopatrzyłem się, a wy już to wiecie, to zapraszam do komentowania filmu i może jakiś tam znowu sobie rozpracujemy, e, i, na, i nagramy film. Także tak, na początku skupcie się tutaj na lewym górnym rogu. Widzicie kawałek tablicy rejestracyjnej. Pokazuje, pokazują nam się tutaj pierw trzy litery N N A. Patrzcie tu.
Takie zamazane. Tutaj mamy teraz S E się odkryło, to S trzy, tak naprawdę pięć trzy. I tam widać, przeleciało. Senna, jak wiemy, yy, to był McLaren Senna, którym jeździliśmy, yy, okładkowym autem tak naprawdę Forza Horizon cztery, czyli dokładnie ten yy, samochód. Także to jest pierwsza ciekawostka ro-, rozpracowana na tablicach rejestracyjnych. I teraz tak, cofamy się, bo już przeleciała jeszcze jedna ważna rzecz na tym trailerze. Mamy okulary i w tych okularach dopatrujemy się czegoś, czego tak naprawdę nie widać. Widzimy tylko, jak się po prostu drzwi od garażu otwierają i widzimy po prostu jakby fragment krajobrazu, który się tam prezentuje w tych odbiciach okularów i nie ma żadnych w niej szczegółów, nawet fragmentu auta, żebyśmy wiedzieli, które auto bohater tego filmu odpala. Słychać tylko kroki, jak tupie, jak wsiada do tego auta, ale kompletnie nie widać tego auta. No i tutaj też nic nie widzimy, widzimy tylko chmurki i otwarty garaż. Jakieś takie, no tu są tak jakby wrota, a tutaj jeszcze jakby ścianka z takimi okienkami, nie? Ale no nic, nic nie widać. I te, te okulary, podejrzewam, wiecie, że nawiązują do okularów Alice Hearts z Forzy Horizon jeden. Ona była tym gospodarzem Forzy Horizon jeden, mówię o niej. I to są chyba raczej jej okulary. Także tak to rozpracowałem. <laughs> Myślę, że się nie mylę. I co? No i lecimy dalej. Skupiamy się dalej na tych tablicach rejestracyjnych i innych y, szczegółach. Tej tablicy nie mogę rozpracować. Y, cztery cztery sześć R M H jeden, Remi, R M H, H Horizon jeden. Nie wiem, o, o co chodzi w tej tablicy, więc jeżeli Wam udało się to rozpracować, to napiszcie w komentarzu, ale zaraz Wam pokażę jeszcze jedną fajną tablicę. Tutaj u góry też się skupcie na tej żółtej tablicy. Fragmentem będzie widać ciekawostkę. Flint. F L Y N T. No i kim był Flint? Wam już pokazuję. Był czempionem. Darius Flint, z którym walcz, przyszło nam się zmierzyć w Forzie Horizon jeden, ale on był czempionem tak jakby z wcześniejszego Horizonu. My, my gramy od Forzy Horizon jeden od dwunastego roku, a jak widzicie, on jest czempionem od jedenastego roku. Czyli tutaj mamy tablicę jego rejestracyjną z jego imieniem. No i dalej mamy tablicę Colorado dziesięć dwanaście. dziesięć dwanaście to oznacza październik dwunastego roku. W tym roku wyszła pierwsza Forza Horizon jeden w Colorado właśnie. I te literki tutaj R D R K dwanaście, no to Red Rock dwanaście, no nie wiem, no to właśnie Red Rock chyba te właśnie te kaniony tutaj oznaczają w tym Colorado. E, takie czerwone, czerwone skały, czerwony, ska-, czerwony kamień. No i dwunasty, no to też chyba nawiązane, że po prostu w dwunastym roku wyszła ta gra. Ogólnie tutaj mamy, wiadomo, takie różne szczególiki, które już nie trzeba nawet mówić. Mamy tutaj zdjęcia przedstawiające po prostu widoczki z, z danej Forzy e, i, i takie smaczki, jak tutaj właśnie te bilety, jak startowaliśmy, e, te pokazowe chyba wyścigi, nie? Coś takiego było. To Lakeside Diner, ten, ten bar. E, no i co? No i lecimy dalej sobie, kombinujemy, rozpracowujemy. No i tutaj mamy dużo więcej wiadomości, bo mamy dwie tablice. A dlaczego dwie? Bo Forza Horizon dwa odbywała się we Francji i we Włoszech, Italii, proszę bardzo. Więc pierwsza tablica tutaj francuska na, mówi nam o tym, że jest M jeden jedenaście E E R. Miller. I Miller, poczekajcie, żeby nie było. <laughs> Miller był właśnie prowadzącym z Forza Horizon dwa i już wam tutaj dokładnie on się nazywał Ben Miller i też przygotowałem jego zdjęcie dla przypomnienia. Myślę, że każdy pamięta i zobaczcie, że za nim stoi też Lamborghini. Ben Miller F H dwa. A to co mówi? V dziesięć Lamborghini. Chyba Aventador, nie? To był. I właśnie Ben Miller, Aventador dziesięć, V dziesięć Lamborghini, włoska marka, włoska fura. E, więc tak to wszystko fajnie sobie połączyli. I oczywiście też mamy tutaj, e, szczególiki, e, z tych lokacji. Lecimy dalej. No i tutaj mamy kolejną tablicę rejestracyjną. Ale poczekajcie, tutaj fragmentem widać u góry też jakąś tablicę, ale trzeba by było no, jakoś to lepiej rozpracować, dopasować końcówki literek. Jeszcze mi się to nie udało. Simon? Si, nie, Senna chyba też znowu. No i dobra, tutaj przeleciała nam ta tablica i mamy tutaj na tej tablicy C E N dwanaście, a C N dwanaście nic innego jak Centenario V dwanaście, czyli Lamborghini, które było okładkowym autem z Forzy Horizon trzy, dokładnie tak jak tutaj się prezentuje piękne Lamborghini Centenario V dwanaście i ono było autem okładkowym właśnie z Forzy Horizon trzy. A jeszcze wracając do tego Lamborghini tutaj Bena Millera, no to proszę bardzo, już przeleciałem, zapomniałem. Mamy to Lamborghini właśnie okładkowe z Forzy Horizon dwa znowu, tak? Więc i no i tutaj standardowo mamy widoczki z danej mapy. Dalej, jak wleci sobie trailerek, mamy dużo ciekawostek, tym razem właśnie z Forzy Horizon cztery. Mamy Great Britain, Wielka Brytania, mamy autobus angielski, mamy pociąg, który zasuwał właśnie przez tą mapę, którą twórcy nam przygotowali. Skupiając się na tablicy rejestracyjnej cztery S, to na, oznacza czwarty sezon, tak? Czyli jeden, dwa, trzy i tutaj jesteśmy teraz na czwartym sezonie, czyli czwarty Horizon, e, czwarta gra, czwarty tytuł. I mamy tutaj Keirę. Keira była znowu właśnie prowadzącą w czwartym sezonie. Proszę bardzo, pamiętacie ją? Keira F H cztery. Takie zdjęcie przygotowałem do pokazania i dla przypomnienia. No i tutaj jeszcze jedna ciekawostka taka jest. Yy, poczekajcie, bo ja sobie to rozpracowałem. Yy, Don Thompson, tu mamy podpis. Taka ciekawostka, bo w sumie tutaj mamy taką drogę piaskową i leci sobie przez ten jakby wiadukt, na którym porusza się pociąg i jest podpisane Don Thompson. Jakby on nie ma nic wspólnego z tym, co tu się dzieje, ale ma wspólnego z tym, że pojawił się w Forzie Horizon cztery, a pojawił się nie jako D J radia Timeless F M. Taka ciekawostka. Więc tak to rozpracowałem. <laughs> Ale kurde, powiem wam, że ciarki mi przechodzą, bo naprawdę fajna sprawa, że mamy w końcu coś nowego i jakieś tam no zajawkę tego, że w końcu coś już uszczypnęliśmy, kurczę, a propos informacji na, na temat F H sześć, ale niestety powiem wam, że te wszystkie informacje, które tutaj są zawarte, to one nam są do niczego niepotrzebne, bo my to wszystko wiemy, my to wszystko przeżyliśmy, przy, przy, graliśmy. My chcemy informacji na temat F H sześć, a na temat F H sześć tak naprawdę poza tym, że będzie w Japonii, nie ma żadnej informacji. Chyba że jeszcze tutaj gdzieś coś jest ukrytego i nierozpracowanego. Lecimy dalej. Mamy tutaj teraz tak, kierowca wsiadł do auta i aktywowała się właśnie stacja radiowa.
Z, właśnie z Forza Horizon cztery. Teraz się stacja zmieniła z Forza Horizon pięć. No i mamy teraz właśnie tutaj jakby kącik F H pięć. I teraz co? Mamy tutaj widoczki. Na widoczkach, jak widzicie, mamy urywki z, z wyścigów pokazowych. Mamy dinozaura z Hot Wheelsa, mamy piniatę, mamy tutaj tak jakby te wszystkie ikonki z historii Horizon, które mieliśmy do zaliczenia podczas właśnie przechodzenia F H pięć. No i mamy meksykańską tablicę rejestracyjną, na której jest napisane El Jefe. Jefi, nie wiem jak to się czyta po hiszpańsku, meksykańsku wiadomo się mówi po hiszpańsku. I ja to rozpracowałem sobie, wrzuciłem sobie to w tłumacz Google i El Jefe to po angielsku sobie wiadomo na, oznacza you are the boss, a tak naprawdę po prostu po polsku jesteś szefem, tak? Czyli szef, ogólnie szef. Takie jedno słowo szef, można powiedzieć, że jesteś szefem El Jefe. E, więc e, oznacza, że jesteś no, szef, po prostu szef. Tyle w temacie Forzy Horizon pięć i tego, co tutaj się znajduje. I teraz wchodzimy w kącik, zajawkę tego, co się zaczyna, czyli Japonia. I mamy tutaj dwie butelki płynu hamulcowego po japońsku. Nie widać. O, czekajcie. O, teraz dobrze widać, że są japońskie napisy. I to jest płyn hamulcowy. Dwie butelki, jakieś śrubki. Tu jeszcze e, wisi nam przywieszka karnistra, czyli takiego, no oni tak to nazwali zawsze karnister e, do tankowania z F H pięć. Mamy motylek, który też jest motywem z Meksyku i on siedzi tutaj na puszce chyba jakiegoś odrdzewiacza. Pojawiają nam się świece zapłonowe, trzy sztuki. Dziwne. Przeważnie, ja to sobie tak, wiecie, no rozpracowuję, nie? Trzy sztuki. No przeważnie mamy czterocylindrowy silnik. Wiadomo, teraz wszystkie nowe, downsize i, i, i tak dalej. E, e, wojna o ekologię. Idą w trzycylindrowe silniki. Więc może to są właśnie trzy cylindry. I auto, które odpala, jest trzycylindrowe, a nie cztero, a nie kurde sześcio, dwunastocylindrowe i tak dalej. Może to jest trzy cylindry. I teraz powiem wam właśnie w tym momencie, jak to nagrywam, tak skojarzyłem, że skoro to trzy cylindry, to może to auto się odpala I to jest może, nie wiem, jakiś Yaris G R. Bo, nie, bo każdy mówi, że to będzie Nissan G T R. Może, nie wiem. Ale no trzy, trzy, trzy świece. No gdzie jest czwarta? Gdzie jest sześć na przykład świec? Są tylko trzy. Co, trzy wymienił? A jedną zostawił starą? <laughs> Mamy też tutaj miskę z ryżem. Mamy tutaj duct tape'y, czyli kurczę taśmę MacGyvera. E, jakiś przewód tutaj paliwowy. No tak się wala różne rzeczy po tym falbanku, bo jesteśmy, oczywiście nie wspomniałem na początku, jesteśmy w garażu, tak? No wspomniałem, że się garaż otwiera. Mamy tutaj falbanek, garaż, to wszystko jest za naszymi plecami, czyli wrota, auto gdzieś tam po prawej stronie. My tutaj pod-, przelatujemy właśnie przez stoliczek. I naszym oczom tutaj pod koniec ukazuje się kotek. Kotek, e, nic innego jak to w Japonii, e, to jest kotek szczęścia, kotek ścię-, szczęściarz tak zwany. I on tutaj tą tabliczkę, którą trzyma, to ona jest, y, jakiś kanji shofoku, coś takiego. Ta tabliczka chyba się nazywa kanji, a napisane jest shofoku. Jakoś tak, nie mogłem tego rozpracować, ale po polsku to oznacza, y, zapraszający do szczęścia. I ten kotek właśnie jest takim szczęściarzem, e, przynoszącym szczęście sklepikarzom. O, może tak. I tą machającą łapką, e, ma przy-, przyciągać klientów, wiecie, o co chodzi. No i taka, taka fig-, no to jest bardzo charakterystyczne, jeżeli chodzi o Japonię, wszędzie się to zawsze pojawia. No i mieliśmy ten dźwięk. No nie brzmi jak trzycylindrowiec, ja wiem o tym, ale no. No i tutaj mamy też tablicę rejestracyjną japońską. I ten napis oznacza legenda. Wnioskując, bardzo możliwe, że po prostu staniemy się legendą, bo kultura japońska jest taka fajna, że wiecie, oni tam mają tych swoich nie samurajów i tam różne inne i to wszystko takie, no, że jak będziemy przechodzić jakąś karierę, staniemy się legendą. No coś takiego, no ciężko to tak jakby opisać, ale, ale myślę, że właśnie o to chodzi. No i e, to znaczy, no na pewno tam jest po przetłumaczeniu chodzi o legendę, ale wnioskując po tym, że właśnie gdzie będzie się odbywała jakby gra znajdowała w, w świecie japońskim, to myślę, że po prostu w tej kulturze, także będziemy taką legendą Japonii, yy, staniemy się legendą Japonii. No i co, no i tutaj mamy właśnie rzut za okno i naszym oczom ukazuje się góra Fuji.
Czyli bardzo charakterystyczna góra. My też widać, że jesteśmy na jakimś wzniesieniu, bo pod nami tutaj są domki, dachy domków. Mamy jezioro, mamy charakterystyczny most łączący tutaj dwie strony i w tle ogromna góra Fuji. Także no, akcent japoński jest bardzo tutaj zaakcentowany, <laughs> ale tak naprawdę nic nam to nie daje. Więc to, na co czekaliśmy, dlatego mówiłem, się nie doczekaliśmy. Mamy zajawkę, że jest Japonia, już wiemy, w jakim kraju się będzie odbywać, eee, ale totalnie nic nie wiemy i tylko wiemy, że będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Nie ma dokładnej daty. Dokładna data podejrzewam, że będzie właśnie też przełom jakiś wrzesień, październik. W przyszłym roku, na początku przyszłego roku twórcy zapowiedzieli, że zdradzą więcej informacji. Jak widzicie, jeszcze jedna informacja jest taka, że Xbox Play Anywhere, Xbox Game Pass, czyli gra na pewno się ukaże w Game Passie i na stronie oficjalnej jest napisane, że gra będzie dostępna na konsolach Xbox, e, oczywiście Microsoft P C e, i Steam. Jeżeli chodzi o konsolę P S pięć, napisali, że skupiają się na tym, żeby wydać na to, a później z-, jakby zajmą się przeniesieniem gry na P S pięć, czyli P S pięć no dostanie grę, podejrzewam, że chwilę później, może rok, może dwa, a może miesiąc, nie wiadomo, jak im to długo zajmie. Także P S pięć na razie nie jest brane pod uwagę. Wszędzie jest po-, napisane, że, yy, P C, Xbox i to wszystko. No i tyle z tego filmu yy, wywnioskowaliśmy. Nic więcej tu się nie da chyba wyciągnąć. Jeszcze jest kilka tablic, których nie odczytałem, także, e, możemy sobie jeszcze raz to obejrzeć. I ja będę zatrzymywał na tablicy, którą właśnie chciałbym, żebyśmy rozpracowali. Czyli tak, tej tablicy nie rozpracowałem. cztery cztery sześć R M H jeden. Tutaj jest ten Flint, który rozpracowaliśmy. Czy ja wam wszystko pokazałem? Tak, wszystko pokazałem. No tu jest Miller, e, Ben Miller, Centenarium. Jedną tablicę tutaj też zaraz będzie więcej widać. Patrzcie, tu u góry po prawo teraz. Ale to nie jest Flint, bo, e, nie ma L. Flint, Flint, Flint. Albo może taka sama tablica jest. U, u, może tylko na siłę się próbuję doszukać. Ale tutaj na przykład jest V R. Jakieś V R. Nie wiadomo co jest, bo już ucieka w dół. I więcej już tego nie będzie widać.
Więc myślę, że chyba, chyba te kilka godzin, na które spędziłem na to, żeby to rozpracować, to myślę, że e, nic więcej już z tego trailera chyba nie wyciśniemy. Jedyną niewiadomą to pozostaje to, żeby dopasować dźwięk tego samochodu do prawdziwego jakiegoś samochodu i może to będzie okładkowe nasze nowe auto. To by było na tyle. Sprawdzę, czy czegoś nie pominąłem. Red Rock, Hoss Miller, Tablica, Centenario, Kie, Kira, Legenda, Góra Fuji, Senna, opaski. O właśnie, były opaski na rękę i zobaczcie, że te opaski, one się pojawiają, właśnie były, między Horizonem cztery a pięć, czyli one tak naprawdę były przecież bardzo w, w F H jeden, nie? F H dwa chyba jeszcze były. Możliwe, że y, będzie powrót do tych opasek i będziemy mieli te opaski w nowej F H sześć, bo one sobie tak wiszą tutaj jakby nie, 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 brakuje mi słowa. Nie w odpowiednim jakby roczniku wydawania gry, gier, nie? Ach, ten dźwięk. No dobra. A ja tutaj, no nawet raczej nie jest to trzycylindrowiec, ale kurde te trzy, trzy świece takie podejrzane. No dobra, no to chyba będzie już wszystko naprawdę. I nawet o D J-u wam powiedziałem, o tego Flinta, yy, i te opaski, i kotek, i tak dalej. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapkach, o subikach. Zapraszam na Discorda, zapraszam na moje live'y. W każdy piątek zawsze gramy F H pięć już od czterech lat i nie przestaję grać. Czekamy na F H sześć. Do tego momentu będę cały czas grał w F H pięć. To by było na tyle. Strzałeczka. Do następnego. Cześć!